Witam Was serdecznie w najnowszym odcinku z serii Let's Play Bioshock Infinite. Więc tak, udało nam się przekonać Elizabeth, żeby nam pomogła. Oczywiście będziemy musieli ją potem zawieźć do Paryża. Nie wiem, w co ona wierzy. A... Natomiast a... pomoże nam ona odszukać Finka, e, który ma dostarczyć broń. E...
Now, Mister Fink's a good man. You work hard, and I know he'll reward you.
Okej. Okay. Ma dostarczyć broń Vox Populi. To jest taki ruch buntowniczy tutaj w Kolumbii. Co ty robisz? Dlaczego wlazłeś mi pod nogi? Hm. Rozumiem, że tutaj e, wcielają ich do pracy. O, a w tym worku nie mogę grzebać. Co to za automat? O! Zwiększenie obrażeń pistoletu. Nie. Przeładowania strzelby. Co my tu jeszcze mamy? Ilość amunicji pistoletu. Karabinu maszynowego. Zmniejszenie odrzutu karabinu wyborowego. Zwiększenie magazynka karabinu wyborowego. Mm. Zwiększymy sobie ten magazynek, tak myślę. I zostaliśmy praktycznie bez pieniędzy. Nie wiem, czy to był dobry ruch.
You hold on to this.
O!
Okay.
O! Jednak aż tak sfochana na, na nas nie jesteś, jak widzę. Jak widzę, nie możemy okradać toreb y, czarnoskórych. A, tu są amunicje. Jak tam z moją amunicją? A mamy karabin maszynowy. I... E, nie, to jest zwykły karabin niewyborowy. Dobrze, wchodzimy tutaj. Tak, tędy mam iść. Tak. Musiałam sprawdzić. Okej.
Niby dlaczego jest to szóstką. Dobrze.
That would be your gunsmith. Who sent you to find this person?
Daisy Fitzroy.
She's either a great hero or the worst of scoundrels, depending on who's doing the telling.
She's good for an airship.
Widziałam, coś się błyska.
I don't care if she's the Queen of Holland.
O, wytrych. To ukryty. Mamy dużo wytrychów. Przydałoby się coś, co można by... Nie mamy pieniędzy. <laughs> Nie wiem, po co to sprawdzałam. Przydałoby się coś, co można by... Aha, otworzyć tym wytrychem. Rozerwała ci się bluzeczka, moja droga. Uuu. Dobra, nie będę wam tego pokazywać z boki. A, obejrzymy sobie kineskop. Chyba jeszcze nie widziałam tego. <laughs> Nie był zbyt długi, jeśli mam być szczera. Okej. Hmm. Rusznikarz maszynista. Okej. Wow. Co ty robisz? Czemu tak śmiesznie chodzisz? Myślałam, że to jest zmechanizowany patriota, ale nie jest. Hmm, pieniążki. Zawsze jestem chętna. Niby gdzie ja mam iść? Aha, w tamtą stronę. A. O, wytrych. To się da jakoś wejść. A, tak, od tej strony. Kolejny wytrych. To znaczy, że pewnie nam się przydadzą. Tu mamy woksofon. Czyli a, mogą nas oskarżyć o kradzież i zacząć atakować tylko wtedy, kiedy a, są to straże. Cywile na nas nie zwracają uwagi. Dobrze wiedzieć. E, dobrze, ja tak sobie myślę.
Welcome to Fink Industries Recruitment. We are not looking for any help. You hear that?
Okej.
No help.
How are we going to get into Finkton?
Illegally. Let's look for another way in.
Dobrze.
Fink Industries is not recruiting at this time.
Odsuniemy się i odsłuchamy sobie woksofon.
Please come again.
The truth is, I don't have a lot of time for all that prophecy nonsense. I tell you, belief is, is just a commodity.
Hmm.
Old Comstock, well, he does produce, but like any tradesman, he's obliged to barter his product for the earthly ores. You see, one does not raise a barn on song alone. <laughs> No, sir. Uh, that's Fink timber, a Fink hammer, and Fink's hand to swing it. <laughs> He needs me, lest he soil his own.
Okej.
All my forms are in order.
Czyli to jest taki chłopiec na posyłki.
That as it may, we are at quota.
Jeszcze chciałam zobaczyć... Hmm. Tędy też mogę iść. Co my tu mamy? Tu jest zamknięte. I niestety Elizabeth nam wytrychem nie pomoże. A nie.
Got a lock, needs picking.
Keep a lookout.
Okej. Nikt nie patrzy.
All done.
Super. Mam nadzieję, że będzie tu coś wartościowego. Uuu. Esencja. Fajnie. Mm. Ja bym sobie może solę podniosła. Potem już będziemy iść może nie tak po kolei.
Perfect.
Mimo wszystko soli mamy całkiem sporo. Kartaczownica, okej. Twierdzicie, że może mi się przydać? A, nie. Idziemy stąd. Pójdziemy okrężną drogą. Też podejrzewam, że tutaj będzie to samo.
Hmm.
Zejście w to samo miejsce. A,
Elizabeth, little help?
czyli tędy też można.
There. Over there. A service elevator. Should take us down to Finkton.
And get ourselves killed in the bargain.
Okej. Tak, z drugiej strony też można zejść. Hmm. Całkiem sporo pieniędzy. Dobrze, że znajdujemy ich teraz więcej. Czemu się pchasz przodem?
That sounded strange.
What is anarchy if not a knife in the back of our...
I'll kill you!
Okej.
I'm looking.
Okej. Haha. Jest nie za dobrze. Bo zostałam... Bo zaszli mnie od tyłu. I... ostro oberwałam. Aha. Kto to jeszcze jest? To jest Elizabeth, rozumiem.
You will see what those hyenas are made of. I ask you, where are they
Get him out of there! He's hiding!
Your boy's got the mumps and you've got nothing on
I see him!
Aha. Kurna. Przepraszam.
You don't look so good. Need this?
Dziękuję.
That'll do.
No, wstawaj, wstawaj.
Keep shooting! Reloading!
Powinnam się oduczyć, znaczy nauczyć strzelania w głowę. Oh,
I found some money. Want it?
tak. To było bardzo, bardzo kiepsko zagrane. Przepraszam was. Ale trochę się odzwyczaiłam od grania w Bioshocka akurat.
Huh.
Hmm, korbacz. I pojedynczy. Trochę amunicji. Co tu się błyska? Wytrych. Tu też się coś błyska. Hmm, laksofon. Coś jeszcze? O. No cóż, trzeba przeszukać porządnie. Wszystko. Hmm. A to co? Karabin wyborowy. Automat.
Najpierw, najpierw przeszukamy wszystko. Tu mamy jeszcze soli trochę.
Gunsmith Chen Lin, wanted for known connections to the outlaw Daisy Fieldstorm.
Looks like our guy's drawn attention.
That's not good, is it?
No.
Strzelba i amunicja do strzelby. O.
Can you open this, Elizabeth?
Okay.
Otworzymy sobie safe.
Got it.
Hmm, trochę pieniążków.
Need money?
O rany.
Okay, catch.
Co tak nagle zaczęłam zarabiać, krocie? A, aha. Aha, tu mamy zwiększenie obrażeń. Zwiększenie przeładowania. Szybkostrzelności karabinu wyborowego. Zwiększenie. Dobrze, na razie nie będziemy nic brać z tego. Co ty tam grzebiesz? Po koszach. Gdzie ja mam iść teraz? Gdzieś tam. A, zastanawiam się. Wymienić zwykły karabin na wyborowy? Albo to. Wyborowy jest fajny i może się przydać. Hmm. Dobrze, mamy pełną amunicję. Jeszcze zajrzymy tam na górę. Czy nie ma tu nic ciekawego? Nie, nie wygląda na to. Hmm, tu mamy nieprzeszukany kredens. Trochę zdrowia. A, chwila, nie zaglądałam do tego automatu. To jest ten najzwyklejszy. Wzięłabym sobie tą apteczkę. Jeszcze jedną. Okej.
Want to hold on to this?
O rany.
Take it.
Co ty tak zaczęłaś zbierać? Chcesz nam zapłacić za to, że z tobą chodzimy? Czy jak? Aha, dobrze, to już wiem, gdzie mamy iść. Dobrze. Ja tam chyba znalazłam jeszcze jakiś woksofon. Tak, odsłuchamy sobie.
I hold in my hand The private journal of Comstock's wife. It puts the lie to this miracle child nonsense. She loved the child not. It seems the sainted lady would have preferred to let the seed of the prophet just dry out on the bed sheets.
U. Mam nadzieję, że Elizabeth tego nie słyszała. Okej. Okay. Jedziemy.
Booker, it's Slate's locker. He must have worked here.
O.
What? I, this is my mother's diary. Why would Slate have it?
Hmm.
My husband claims the child was created from whole cloth by divine will. I am a believer, but I am not a fool. His bastard shall not be raised under this roof. My mother, she had me locked in that tower.
Elizabeth.
I just want to get out of this city. Please.
Skoro nazwała cię Bękartem, to znaczy, że nie jest twoją matką. No chyba, że użyła tego pojęcia, żeby cię obrazić, a nie a, określić. Chodź, jedziemy.
Greetings. My name is Jeremiah Fink, and I want to share with you my personal creed. What is the most admirable creature on God's green earth? <laughs> Why, it's the bee. Have you ever seen a bee on vacation? Have you ever seen a bee take a sick day? <laughs> Well, my friends, the answer is no. So I say, be the bee. Be the bee.
<laughs> Pierdnięcie na koniec było zabawne. Okej. Jestem ciekawa, czego chcą.
Uh, hello?
Mister DeWitt?
Uh, yes.
Hold for Mister Fink, please.
What's going on?
DeWitt, Fink here. Listen, my boy, we've had our eye on you, and I can tell you right now that you are our top candidate.
E?
Top! <laughs> Now, uh, my associate, Mister Flambeau, will help you with anything you need. <laughs>
What the hell was that?
I have no idea.
He seems oddly pleased to make your acquaintance.
Ha.
Well, the man's got an ego.
Cóż. Ma.
A ja się boję, do czego Booker ma być idealnym kandydatem do przetestowania yy, Złotej Rączki. <laughs> Już mieliśmy spotkanie ze Złotą Rączką, ale jeszcze z nim nie walczyliśmy.
Now, some say to me, Fink, why is it that we can pay in tokens that are only good at the company store? <laughs> Well, I'll tell you what, I'll be damned if I let any of you poor folk get robbed at some shady establishment. You see, the Fink Company store brings you Fink products at a price designed specifically for the Fink worker.
O matko. Okej. Dotykanie zegara. Brr.
Mister DeWitt, welcome to Finkton. You'll find a variety of supplies here that should see you through your visit.
Pełne zdrowie, pełne sole.
What does Mister Fink want with us?
Piszczał.
Excuse me, miss, but Mister Fink's interest is strictly in the gentleman.
But why?
So sorry, young miss, but any questions regarding the gentleman's application should be taken up with Mister Fink directly.
Does this strike you as good news? Doesn't strike me as good news.
We need a coal porter here to haul half ton of coal from Fink Manufacturing to Shantytown.
What do you think?
Starting bid, twenty minutes.
Head to the gunsmith or scavenge supplies by that clock shop?
fifteen minutes now bid fourteen. Will you give me fourteen?
I hear what it is people are saying.
ten. Ten minutes bid now ten. Will you give me nine?
And uh, why is it, Mister Fink, that we have to work
Nine minutes bid nine. Will you give me eight? Nine minutes bid.
Okej.
sixteen hours a day?
Eight.
Aha, dobrze, czyli ten rusznikarz to nie Fink, tylko rusznikarz tutaj u Finka.
Clear. I would like more than to shorten your workday. But the fact is, I simply can't.
Okej, co to? Co do karabinu maszynowego.
Why not, you ask? Well, I can sum it up for you in one word.
Jakieś zapasy.
Morality. You see, my friends, the idle hand is the tool of the devil.
Pogrzebiemy sobie trochę.
You take industry from a man's hand, and what goes in its place? Whiskey, women, and dice. And I, for one, will not have that in our friendly little town. No, sir. I will not.
A zajrzymy sobie tutaj. A co mi tam? Mamy zapis profilu.
Look, a cipher. A secret message from the Vox Populi.
You're the junior codebreaker. What's it say?
Don't know. There should be a code book somewhere.
Huh. So we need to find the code book?
Yes. Hmm. Looks like
Okej, dobrze, dobrze. Fajnie wiedzieć, że ona może odczytywać kody.
everything's been impounded at the Good Time Club.
Maybe that's where we'll find it.
Dobrze, fajnie wiedzieć. A ja, moi drodzy, skoro już mamy dwadzieścia minut filmu, podziękuję wam serdecznie za oglądanie i zapraszam was do następnego odcinka.